Witam bardzo serdecznie już w siódmym naszym spotkaniu. Dzisiaj dwie bardzo ważne postacie, ponieważ Judasz i Piotr, Szymon Piotr. Co łączy te dwie postacie? Jedna i druga zdradza Jezusa. Judasz pocałunkiem miłości, Piotr wypierając się Jezusa. Jeden nie dźwiga tego, co zrobił. Popełnia samobójstwo. Drugi zalał się łzami, załamał się. Można pytanie powiedzieć, poszedł po prostu beczeć. I można by pomyśleć, że to jest taki nic. Tylko problem polega na tym, że Jezus ani jednego, ani drugiego nie zostawił. Jezus, kiedy umiera, schodzi do otchłani. Tam znajdował się Judasz. Jak zareagował na widok Jezusa, nie wiadomo, ale Jezus także przychodzi do Szymona Piotra i zadaje mu trzy pytania. Na czy jego wyparcie się? Pyta go nie o grzech, tylko o miłość. Co to oznacza dla nas? Co to oznacza dla ciebie? Że Pan Bóg chce wejść w twoje ciemności. Pan Bóg chce zejść do otchłani, twojej otchłani, którą każdy z nas ma. Ale genialnie to opisuje znowuż psalmista. Jeszcze przed Jezusem, kiedy wzniosę się wysoko, Ty tam jesteś. Kiedy zejdę do otchłani, Ty tam jesteś. Innymi słowy, psalmista już przewidział, że Jezus zejdzie do otchłani, że nie ma miejsca, gdzie nie byłoby Boga. Pomyśl sobie o swojej otchłani. Tam chce się znaleźć Jezus. Chce tam zejść. Chce tam tylko dotknąć. I chce cię z tej otchłani wyciągnąć, wyprowadzić do światła. Chce cię uzdrowić, chce cię uratować. Pytanie tylko jest jedno. Czy mu na to pozwolisz? Ale pamiętaj o jednym. Jezus nie zapyta cię o grzechy, bo nie zna. Jezus zapyta cię o miłość.